Witam, jestem Kacper.
A ja DarkZOAR i witamy was w, trze- w trzeciej części naszego adventure'a. Znaczy teoretycznie też jest po raz drugi, jak tutaj widzicie, jest pięknie naprawione, tu nie ma świateł i tak dalej. A to mianowicie, że nagraliśmy już raz, yy, wysadziliśmy całą mapę, ściągnęliśmy ją drugi raz, bo się okazało, że źle się nagrało.
<laughs>
Yy, ale jak biegłem do tego punktu, creeper tu wybuchł. No i musiałem <laughs> tutaj na szybko załatać, no i tutaj nie ma dispensera, tutaj nie, się nie pali, tutaj wybrakowane. Ale dobrze, idziemy dalej. Znaczy ja tam dalej już poleciałem i się boję, że rozwaliłem tam jakieś mechanizmy, ale to się zobaczy.
Au. Dobra, na dół. Tylko my tak potrafimy.
Tak. Dobra, to tutaj trzeba przeczytać. Yy, tutaj musimy czekać dziesięć sekund pomiędzy strzelaniem do wózków yy, i wykorzystajmy ten czas na wspinanie się na górę. I dobra, zabity.
Dobra.
Wchodzimy. O kurna, ale bydło! Ale bydło, ale bydło, ale bydło, ale bydło.
Eh, nie przeżyłem.
Dobra, ja wchodzę na górę, będę bezpieczny. Nie, nie, nie.
Zostaw kolegę. Po co ratować kolegę?
W creepera strzelam. Ej, odbiło się od niego. <laughs> To nie fair. Odsiecz!
Headshot.
Dobra.
Są ich tuziny.
I dobra, ja dobra, strzelam tego twojego wózka.
Nie! Ej, ty nubie.
Opa. Lecimy wyżej. To, to, to w ogóle przedstawia golema, no nie?
Co? Tak, to jest golem. Tak mi się wydaje.
Strzelamy mu w siusiaka.
Za nisko. Grzyb?
Trafiłem mu w siusiaka. On tego nie lubi.
Au. To był głupi.
Co ty robisz?
Ej.
Sierocisz.
Nie?
Dobra, lecimy dalej, lecimy, lecimy. Teraz już możemy mniej gadać, bo już nie ma takich emocji.
Tak.
<laughs> No poza wysadzeniem całej mapy, prawda? Bo to
To nam wyszło, to nam trzeba przyznać.
nam wyszło, ale tego już raczej nie zobaczycie pewnie. Czy zapisałeś to?
Mam to.
A, to wrzucimy może na koniec.
Ale nie ma, mojej, nie ma mojego głosu, tylko twój.
A, a no tak, bo to był ten fail.
Tak.
E, dobra, wrzucimy. Z- zobaczą, jak nuby failują. Ej, dobra, to już wszystkie, wszystkie już.
O, będzie boom.
T N T leci. Czekaj, przesyłaj tam coś.
No.
A nie, a, e, lol!
Co?
Patrz, bo my mu H P zjeżdżamy, to jest pasek H P.
A.
To jest zielony i to czy... A, to to jest ten boss, z którym mieliśmy stoczyć bitwę. O lol. M G, ej, którego wózka żeśmy nie rozwalili?
Coś się mogło zbugować? Au.
Nie, on tam chyba jeszcze na głowie, no.
Jeszcze wyżej trzeba wejść. A nie.
Nie, on, on, on nic nie ma na głowie. Coś się zbugowało.
Hmm. Nie, czekaj, czekaj.
Nie, czekaj, widzę, mam, mam, mam.
Masz?
Jest.
I, i patrzę, jak mu H P schodzi.
No.
Żyd.
Jest.
A. Il T N T.
To i tak się nie było do naszego T N T.
No.
Dobra. Na dół. Nie, naprawdę, to nam wyszło.
Ej, kurna, ja padnę! O, nie!
Fail?
Dobra, tepnę się.
Tylko u nas. Fail z rana.
Dedzik z rana jak śmietana. Uhu. Jeszcze żeś we mnie strzelił.
Wybacz. <laughs>
Ej, nie, ja nie chcę, ja chcę już to skończyć. Dedzik z rana jak... A, creeper! Nie, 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 nie chcę znowu paść, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, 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 ja mam cztery serduszka i nie mam broni.
Goni ci całe stado chłopaków.
O, gin, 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 gin. Weź to, weź to, weź to, o. Nie.
<laughs> O Boże, o fuck.
Czemu żeś, czemu nie żeś tam...
Tepnij się szybko. Szybko.
Tepam się.
Uhu. Uhu. O Boże.
Dobra, jest. Jest. <laughs> Samoobsługa.
To było dobre. E, nie widzę cię. Disconnectnij się.
Nie, czekaj, ja tu wsiadam do wózka.
O, jesteś już, już się widzę.
Ej, czemu nie mogę wsiąść do wózka? Ej, nie! Nie jedź!
Dobra. Trzy.
Ej, a ty możesz?
Ja jestem już w wózku.
Ej, co jest?
To biegniesz na piechtę.
Dobra. Go! A, ścigamy się.
Ciuch, ciuch.
A widzisz mnie?
Tak. Właśnie cię przegoniłem.
A!
Auć.
Ej, nie, no, ale to jest sfailowana część, no daj spokój.
<laughs> Jest nieźle.
Ej, no wszystko mi się pochrzaniło. No do wózka wsiąść nie mogę i muszę biec za tym.
Się czepiasz. Nie czepiasz. Nie czepiaj się.
No, biegnę za wózkiem, no daj spokój.
Mm, hamburger. Ech.
I teraz mogę wsiąść, patrz. O, patrz.
Dobra. Dawaj.
Tak, czekaj, wezmę tutaj ten medal i karteczkę. Y, You came here to avenge your father, you accomplished an... A, czyli coś tam z ojcem, you came to avenge, nie wiem, co znaczy avenge, ale coś tam, że już chyba się dowiedzieliśmy, o co chodziło, tak dalej i to już jest koniec.
Tak. No.
Czekaj, tu jeszcze po pokaż to, bo mi się to i tak nie chce czytać.
To do... Chwila. Nie wczytuję się.
No, w każdym razie jest tam napisane, że skończyliśmy mapę.
Dobra, przydał się.
A, no. E, o, tutaj, tutaj nie, nie zebraliśmy trzech skrzynek, zebraliśmy tylko jedną, ale zobaczcie, co tam jest.
<gasps> Udaję zdziwienie, bo już to widziałem, ale
<laughs> Nieważne. Nie, nie.
spokojnie nie uderzyć.
No dobra, to będziemy się już żegnać.
Oddaj pokłon swojemu królowi. Oła. Czekaj, spawn kurczaków.
Tak.
Czekaj, ja wezmę je berłem, będę tu. Ej, no, to jest ten, ten, to jest ten obrazek z Pegasusa. Na Pegasusie była ta gra.
To pokazuje, jaki jesteś stary.
A ja mam chickena.
Ała, bijesz mnie kurczakiem.
Znaczy to jest kaczka. I patrz, pieczone.
No to będziemy się już żegnać.
Tak, tak więc będziemy się już żegnać. Dziękujemy wam, że obejrzeliście te filmiki, nasze, te, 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 tą część tego adventure'a. Jak damy tu jakiś bardziej escape niż adventure, no ale dobra.
Ja.
E, jeszcze raz serdecznie wam dziękujemy. Jeśli wy nie, to, to nie, to, to nieważne. Tak więc po prostu komentujcie, subskrybujcie i na razie.
Dobra, starczy. Ała.